Drugi etap rajdu Silk Way, dosyć ciężka. Pierwszy odcinek 330 km, ale cały czas po piachu. Naprawdę dało tak w kość. Wydawało się, że drogi na początku są płaskie, ale piachu było z pół metra i samochód wręcz nie chciał w tym piachu jechać. Później zaczęły się wydmy, które też nie były proste, niby niewysokie, ale bardzo pościnane, bardzo miękkie. Także no, myślę, że ten etap był naprawdę bardzo ciężki.
Masa różnych przygód nawigacyjnych, a jakby głównym problemem było to, że na 17 kilometrze już z samego rana był błąd w roadbooku i to taki poważny błąd, dlatego że nie zgadzało się tam około 10 kratek, nie zgadzał się waypoint i wszyscy zawodnicy, którzy wyruszyli przed nami, błądzili tam w jednym miejscu, my razem z nimi straciliśmy tam kilka minut. Jakoś znaleźliśmy tę drogę, ale oczywiście to nas kosztowało trochę czasu.
Drugi odcinek 140 km, już zupełnie inny, szybki, po drogach takich typowych jak u nas.
Nie spoglądaliśmy jeszcze na wyniki, jeszcze nie mieliśmy czasu, ale myślę, że tak według moich obliczeń wygląda na to, że mamy dzisiaj piąte miejsce na tym etapie.
Dzisiaj na odcinku zrobiliśmy więcej kilometrów. Na 17 był zły opis trasy, nie było drogi pokazanej, która idzie wzdłuż linii elektrycznej, więc jeszcze marszal, który stał w żółtej kamizelce, pokazywał złą drogę, więc kręciliśmy się około 15 minut, to nas trochę wybiło z rytmu. Później jeszcze po przejechaniu wydm była rzeka i wjechaliśmy w rzekę i w niej stanęliśmy. Musieliśmy poczekać, aż drugie auto wyciągnie nas na linię. Jest tak, że wczoraj przyjechaliśmy na 10. pozycji, byłem zaskoczony, że aż tak wysoko, a dzisiaj poprawiliśmy to na 8.